Ej, Wini, dzięki wielkie za możliwość, ale jeszcze poczekam, to jeszcze nie ta edycja. Nie przyszedłem tutaj wygrać, przyszedłem się pokazać. Powodzenia wszystkim. Mam ambicje i plany, multum pomysłów, dynamit. Wysadzić skillem rywali, co grali Kill the Bitch zamilcz. Nie chcę zwycięstwa, chcę się pokazać, nie jestem gotowy, by z JWP nagrać. Jeszcze nie mój czas, wiem kiedyś nadejdzie, pierdolnie tak grubo, że znajdzie się miejsce, zróbcie tu cięcie. Oryginalność? Coś o sobie? Gdybyś śledził moją twórczość, to byś wiedział, na czym stoję. Chłopak nie chciał zostać, lecz pozostał, powstał, został po to, by od podstaw wykreować swój całokształt. Życiowy koszmar, którego dość miał, do tego zmusił. Nosiłem to w sobie, dziś wychodzę z tym do ludzi, bęk! Essa!